Siema, z kadry odeszli już Lewandowski i Szczęsny, musimy sobie radzić. Mamy nowych zawodników. No to jest teraz ostatni sprawdzian przed mundialem. Rozpoczynamy czerwcowe zgrupowanie, w którym będzie tylko jeden mecz powołania.
Bramkarz Drągowski, Grabara i Mróz. Obrońcy Kesz, Kiwior, Bednarek, Kędziora, Gumny, Dawidowicz, Rybus i Helik. Pomocnicy Zieliński, Zalewski, Frankowski, Szymański, Kamiński, Żurkowski, Marciniak, Moder i Linetty. Oraz napastnicy Milik, Świderski, Buksa, Białek, Mbangla oraz
No jest debiutant. No, eksperymentalnym składem wyjdziemy na ten Luksemburg i po tym meczu też wylosujemy grupy Ligi Narodów Dywizji A. A teraz rozpocznijmy mecz na Stade de Luxembourg. Ściemniło się już w stolicy Luksemburga, czyli Luksemburgu. Powiem, tak się nazywa. Jakie miasto stołeczne, jakie państwo. Dzisiaj zagramy z tą reprezentacją pierwszy raz od dawien dawna. Będzie to ostatnie przygotowanie przed Mistrzostwami Świata. No i też wytestowanie dla Michniewicza nowych zawodników. No, Luksemburg ma kilku naprawdę bardzo solidnych zawodników. No to teraz ich skład: w bramce Antony Moris, obrona Pinto, Chanot, Gerson i Jans, w pomocy Bonert, Martins Pereira, Till, Barreiro, Oliver Till i Gerson Rodriguez. A teraz skład Polski: w bramce Aleksander Mróz, obrona Frankowski, Helik, Kiwior i Gumny, w pomocy Szymański, Zieliński, Żurkowski, Marciniak, Iwata Bangla oraz Adrian Benedyczak. Debiutujący Aleksander Mróz w kadrze. Czy będzie tak dobry jak Szczęsny? Zobaczymy. Frankowski. Marciniak głową, ale na spalonym. Frankowski. Dośrodkowanie do nikogo nie doszło. Jeszcze Zieliński potężnie! I mamy piękną bramkę Piotra Zielińskiego. Prowadzimy w trzynastej minucie z Luksemburgiem. No odpuścił tam Christopher Martins Pereira. Nie poszedł na piłkę. I są skutki. Barreiro Martins. Frankowski. Dośrodkowanie Marciniak! dwa do zera. Najniższy w naszej kadrze zawodnik. Zdobywa gola głową. Nie został tu pokryty. No co tu zrobił po raz kolejny. A teraz to właśnie Barreiro Martins.
Się nie popisał. Znowu patrzą się, jak Polska tu idealnie rozgrywa. Vincent Thiel, no nie za bardzo do ataku im się śpieszy. I właśnie złe podanie kolejne Laurenta Jansa. Imbangla, ale nie ma gola. To jest dwadzieścia pięć lat. No, Szymański, ale kompletnie nieudany strzał. Zawsze obrońcy mają najwięcej tych przechwytów. Szymański z ostrego kąta! Dobitka nie doszła do skutku, ale jest dwa do zera do przerwy. Nie będziemy przemęczali za bardzo tych ważnych zawodników, przecież już za chwilę jadą na mundial. Pójdzie testowo Białek. Szymański jest dosyć ważny, więc zastąpi go Moder, Zielińskiego zastąpi Karol Linetty. Teraz y, uwaga, Vincent Thiel. Vincent Thiel i jeszcze raz. I mamy rzut karny, jeszcze będzie analiza V A R-u, ale na razie jedenastka. To jest rzut karny. To jest absolutnie rzut karny. Perfidnie tu wchodzi Moder w nogę postawną. Jakby to nie było w polu karnym, to była czerwona kartka na pewno. Christopher Martins Pereira czy Aleksander Mróz, no jednak środkowy pomocnik Luksemburga nie popisywał się. Na razie grał słabo, ale daje teraz nadzieję gospodarzom dwa jeden. A tu proszę, już szybka piłka. Florian Bonert. Bonert i jest rzut karny, no to jest nieprawdopodobne. To było czyste odebranie piłki. To nie powinna być jedenastka. Naprawdę sami sobie Polacy robią problemy. Bonert. Nie, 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 panie sędzio. To jest czysty odbiór piłki. Martins Pereira. Martins Pereira dwa dwa. Proszę posłuchać Stade de Luxembourg. Oni, oni w to nie wierzą. No i teraz okazja broni Antony Moris. Żurkowski! Nie. No i zmiany, zmiany. W barwach Szeryfa Tyraspola. Teraz Milik, Milik! Mógł przelobować Morisa. Nie zrobił tego. Niż to, co osiągnęli. Ruszają. Dwójką. Szansa jeszcze tam jest któryś z nich. Jeszcze jedna okazja. Szansa Białek. Przyjmował tą piłkę sobie rok i nie wyszło. No to jest Wstyd, można powiedzieć. dwa do dwóch z nie najmocniejszą reprezentacją. Nie jest to dobra prognoza przed mundialem. Pierwszy mecz bez Lewandowskiego. Trzy strzały oddał Luksemburg. Dwa z rzutów karnych. A osiągnął ten sam wynik co Polska. Oczywiście Zieliński, nie wiem czemu, ale jest M V P. Powinien być nim Christopher Martins Pereira. Ale on też się nie popisał za bardzo, kiedy miał się popisać. A teraz losowanie grup Ligi Narodów. No to losujemy te grupy Ligi Narodów. Polska w grupie pierwszej, czyli tak jak poprzednio. Do grupy drugiej trafia Holandia, Hiszpania i Francja do ostatniej. Dalej Portugalia, znowu Portugalia, Polska. Znowu chyba Niemcy do Holandii. Oni chyba znowu z nimi będą grali. I znowu Węgry, czyli tak jak poprzednio się to układa. No ciekawie. Dalej Szwajcaria do Polski. Szwajcaria do Polski i Portugalii. Dalej Włochy do grupy B, no grupy drugiej nazywamy. Dania do trzeciej, Belgia do czwartej. Grupa czwarta na razie tak samo jak ostatnio. Norwegia, Norwegia, a więc Polska, Portugalia, Szwajcaria, Norwegia. Czechy do grupy drugiej i Ukraina do trzeciej. No grupa czwarta znowu grupą śmierci, Francja, Chorwacja, Belgia i Anglia chyba. A więc tak się prezentują wszystkie grupy Dywizji A Ligi Narodów dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. No łatwo, raczej łatwiej niż rok temu, bo zamiast Włochów mamy Szwajcarię, no i Norwegia na podobnym poziomie, może nawet trochę lepszym niż Bośnia. Zdecydowanie grupą śmierci wydaje się grupa czwarta, Francja, Chorwacja, Belgia i Anglia. Ktoś z nich musi spaść do dywizji D, a ja już dziękuję za oglądanie i siema.